Hej, siemano ludzie, z tej strony Sebastianix. Witam was serdecznie na moim kanale. Proszę Państwa, zaczynamy E A Sports F C dwadzieścia cztery. No na razie, proszę Państwa, to jest aplikacja Companion, ten E A Sports F C Ultimate Team. Ale później, proszę Państwa, dwudziestego dziewiątego września jest premiera oczywiście gry, więc yy, będzie już na konsoli. Na razie jeszcze nie ma. Więc no tak to wygląda. Jak się, jak się Wam oczywiście odcinek spodoba, to łapka w górę, subskrybujcie mój kanał i komentujcie. No to logujemy się, moi drodzy. I za chwilę widzimy się. Za chwilę. No i proszę Państwa, l-, zalogowaliśmy się. Tak jest. Seba zapas, wszystko się zgadza. Rozpocznij. Wybierz paczkę powitalną. No to sobie weźmy w ciepłe klimaty sobie Hiszpanię. Więc zobaczymy, co trafimy. Zamień na poprzednią kartę, ok. E, no to może kogo by tutaj, no to lewego tutaj zastąpimy. Cancelo, na co dziewczyny oczywiście. Jordi Alba, dobra, weźmy sobie João Cancelo. Czy dobry wybór? Może być. Eee, dobra, weźmy sobie strój Real Madryt. Dalej. I drugi strój. To sobie weźmy. Dobra, Hanower. Szkoda, że to nie ma Widzewa logo. Ale weźmy sobie Liverpool. Pięknie przejść do Football Ultimate Team. Dalej. No i tak to się, proszę Państwa, przedstawia. E A Sports F C. Są tu zadania, sezony. Dobrze. Tylko tak to się prezentuje. No nie ma. Tylko trzeba tutaj ustawić może.
Yy, by to zadanie zrobić. No czekajcie, może zrobimy tak. Muszę pełne zgranie. Yy, kogo by to dalej dać? Do tego Hiszpana. Nie wiem, ja to później ogarnę, bo jak przyjdzie do mnie E A Sports F C. Dobrze, tak zostawimy. E, dobra. E, tylko tak. Rozgrywki są, mistrzostwa F U T też są. FUT Champions też jest. Wszystko się zgadza. Paczki. Zadania. Punkty podstawy jest. Odbierz. Mhm. To żeśmy zrobili. I tak to tyle. Wyślij do klubu. Pyk. Wyzwania. Nie wiem, możemy tutaj... No nie no. Coś będziemy przepalać. Na razie tak średnio. No nie mamy w ogóle zawodników. Stadion, no. Jak przyjdzie, mówię, E A Sports F C, no to będziemy to ogarniać, tak.
W ogóle sprawdzimy sobie, e, jacy są piłkarze w ogóle Widzewa tutaj. Bo to mnie bardziej interesuje, nie wiem jak u was. No ale później może sprawdzę U K S-u też. Nie jest też Ł K S. Równo jest Widzew. Szukaj. Tkacz, Szechu, Szymański, Przybułek, Klimek, Ignacy Dawid, Jordi Sanchez, Cyganiks jest nawet, Krzywański, Hanousek jest, Luis Silva, Pawłowski jest. Ciekawe, czy jeszcze jest, są z Alvarez, tylko chyba chyba na razie nie widzę. <clears throat> Czekajcie, jest Fabio Nunes, tak, Szota jest. No dobrze, na razie tak to wygląda. A teraz Ł K S, zobaczymy, co tutaj mają. Klapka, Lorenz, Letniowski, Mokrzycki, Hoti jest. Śliwa Kolba jest, o Jezu. Tyle lat w Ł K S-ie gra Dankowski, Arndt, Gonzalez. Całkiem nieźle, powiem wam. Będzie się działo, moi drodzy. Jurić, Głowacki, Wszołek jakiś. No na pewno będzie się działo. Pirulo jest. A jeszcze sprawdźmy sobie Ruch Chorzów, moi drodzy, bo też mnie to interesuje. Michalski, Barnowski, Bartolewski, Potoczny, Bielecki, Buchalik, Swędrowski, Wójtowicz.
No tutaj zawodników ruchu, no to trochę słabo, ale no to są Beniaminkowie oczywiście. No dobrze. To jest wszystko. No dobrze, to było na tyle w tym odcinku. Ja zapraszam na moje kolejne odcinki oczywiście. I trzymajcie się i do zobaczenia i cześć.